Dzień dobry, nazywam się Ola Kapłan. Uważam, że drogi w Wałbrzychu są poniżej jakiegokolwiek poziomu. Tak naprawdę wyjazd codziennie na drogę grozi nieprzewidzianymi okolicznościami typu uszkodzenie samochodu, przynajmniej uszkodzenie samochodu, a nawet groźniejszymi wypadkami. Drogi wałbrzyskie.
Mam na imię Asia. Moja opinia o naszych tutaj wałbrzyskich drogach regionalnych jest taka, że niestety te drogi nie są w dobrym stanie. Codziennie przejeżdżam przez Sobięcin i aktualnie chyba każdy wie, jaka tam jest sytuacja. Po prostu dziura na dziurze, nie sposób przejechać normalnie. I tak jest niestety również na innych drogach w Wałbrzychu. Także jest to spore utrudnienie dla kierowców i już niejednokrotnie nawet samochód może przez to ucierpieć. Także uważam, że powinno się coś zmienić z tym i mam nadzieję, że się to wszystko będzie sukcesywnie zmieniać kolejno etapami, bo na pewno nasze drogi tego wymagają.
Dzień dobry, Ryszard Schulz. Jeżeli <clears throat> mam się wypowiedzieć na temat dróg w Wałbrzychu, no na pewno jest minimalna poprawa w stosunku do lat poprzednich. Widać po prostu, że prace są czynione.